Dzień dobry, nerdy. Seria Bitewniaki z Krypty ma być o tych grach poza mainstreamem, więc niekoniecznie jakichś zupełnie nieznanych, bo było o Chronopii, było Argatorii, ale dzisiaj faktyczny niszowy produkt Combat Zone. Pudło wita nas grafiką, która jest cudownie 90sowa. W ogóle cała gra ocieka tą szczytową dekadą w rozwoju ludzkości, według mnie. Co by się zgadzało, bo autorzy zaczęli nad nią pracę w kwietniu 1994 roku. Gra została wydana przez Paladin Publishing, ale później została wykupiona przez M4 po upadku tamtej firmy. M4, firma założona przez byłych pracowników firmy ludkowej Grenadier, po upadku tej firmy z kolei. Na stronie M4 nie można kupić już co prawda pudła jako takiego, ale jego element jak najbardziej. Czyli dodatkowo do oryginalnych plastikowych ludków wyrzeźbionych przez Boba Naismitha dołączyły pogrenadierowe autorstwa Marka Cobblestone, które są zawsze doskonałe. Jeśli brzmi niezbyt pewnie, to dlatego, że jestem to informacje z internetów i to dość starych. Ale wracając do gry. Przyszłość, jak chyba już w tym momencie nikt nie ma wątpliwości, nie wygląda wesoło. Bogaci robią się coraz bogatsi, żyjąc w zamkniętych miastach dla elit. Biedni coraz biedniejsi, egzystują w slumsach, gdzie wstąpienie do gangu jest najlepszym wyborem kariery. Przemoc wydaje się być jedynym rozwiązaniem. Zwykle w tym miejscu pokrótce przedstawiam zasady omawianych gier. Tu zresztą, jak widać, podręcznik jest dość krótki, ale przyznam, że trochę mnie przerosły. Ogarniam trochę, ale bardziej trochę nie. Może więc kilka założeń. Gra korzysta z akcji o zmiennym koszcie punktów akcji, choć może nie tak rozbudowanym jak w War. Tutaj są tam 1 do 5 powiedzmy. W użyciu są kości czwórka, szóstka i ósemka. W zależności od czy to, co chcemy wykonać, jest łatwiejsze czy trudniejsze. Możemy grać gangami albo żołnierzami korporacji. Obie strony mogą też korzystać z robotów, które mają z kolei też oddzielną sekcję zasad. Przyjrzyjmy się przykładowi liczenia strzelania. Ok, mam nadzieję, że dla całej klasy jest już to jasne. Robię tu sobie podśmiechujki, bo zasady są dla mnie zbyt chaotyczne, ale dla jasności jestem zachwycony tym podręcznikiem. Proponuję popodziwiać teraz te grafiki, które są kwintesencją swoich czasów.
No dobrze, ale co jest dalej w pudełku? Broszurka jak zacząć, wprowadzająca przed pierwszą rozgrywką. Oczywiście ludki, o których więcej będzie zaraz. Wspomniane roboty, gangusy i korpoludki. Podstawki z klipsami do wpinania terenów i wspomniane tereny. Niestety ta tektura nie jest jakoś specjalnie gruba. Zestaw kosteczek, ściągawka z zasadami, dożywotny zapas żetoników. I wiem, że dużo tych zachwytów, ale nawet ten notatnik na rozpiski mi się podoba, jak bardzo jest oldschoolowy w wyglądzie. Przejdźmy do kolejnej istotnej sprawy, czyli ludków. Delikatnie mówiąc, widać ich wiek, ale mają swój urok i przemawiają do mnie. Zbudowane są tak, by móc można je złożyć na wiele różnych możliwości, w zasadzie nawet bez użycia kleju. Tak wyglądają ramki korpoludków. Jest 5 części na jednej ramce. Tył tułowia, przód tułowia, potem plecaczki, które można gdzieś tam dać z tyłu. Natomiast między przód a tył tułowia wkładamy ręce, które są połączone jakimś tam drążkiem. W tym zestawie te części są wszystkie wymienne między sobą. I w moment mamy naszego futurystycznego ochroniarza. Ponieważ nie sklejałem go, to teoretycznie nawet może machać rączkami. Gangerzy są na najbardziej nieoszczędnej wyprasce świata, ale w zasadzie jest to ten sam układ. Jedyna różnica jest taka, że są tutaj trzy ciała męskie i dwa żeńskie i w związku z tym łapki nie pasują wszędzie tak samo. W zasadzie nawet plecaczki też nie pasują wszystkie do wszystkich pleców.
Roboty wydają się być mocno inspirowane Battletechem. Przypominają mi te z tego pierwszego Battletecha, który wyszedł po polsku i można go było kupić wysyłkowo z kuponu z Magii Miecza. Tak, mieszkając w krzakach trzeba było jechać na pocztę i zapłacić tam przelepem wyciętym z gazety. Jeżeli to wydawało się dziwne dla młodszych widzów, szczerze mówiąc nie wiem, czy mam młodszych widzów, to obczajcie to. Internety ze swojego szczytowego okresu. Aż się łza wokół kręci, jakie to jest piękne. No więc te figurki na pewno nie są specjalnie ładne. A zasady nie są za specjalnie czytelne. Ale mimo to podoba mi się prawie wszystko a propos tej gry. Może przez ewidentnie widoczny entuzjazm jej twórców. I zaparcie, żeby zrobić swojego bitewniaka.
Ale chyba głównie przez to, że ta estetyka tak do mnie przemawia. W następnym odcinku będzie coś dużo nowszego i bardziej warzywnego. Do zobaczyska.